Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj pokażę Wam najbardziej przydatne znaki drogowe, jakie możecie znaleźć. Będą to między innymi znaki przejścia dla pieszych, jak i znaki pierwszeństwa czy stopu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału i zapraszam do oglądania. I na początku pokażę Wam chevrony, czyli te strzałki na zakrętach. I tutaj macie mapkę, która Wam pokazuje, jak wyglądają te strzałki w każdym państwie w Europie. Jak widzicie, są one bardzo przydatne na południu Europy, bo na przykład jak to wiecie, że jesteście w Portugalii, a jak ta strzałka jest biało-niebieska, to wiecie, że jesteście we Francji lub w Hiszpanii. Ale możecie też spotkać parę innych chevronów na innych kontynentach, nie w Europie. I to na przykład jest taki w R P A, który jest biało-czerwony, ale ta strzałka jakby jest urwana na końcu. Jest taki po prostu dwa białe paski zamiast trójkąta. Filipiny i Sri Lanka są jedynymi państwami w Azji Południowo-Wschodniej, które mają biało-czerwone chevrony, jak te tutaj. Także w Azji Południowo-Wschodniej tylko w Bangladeszu możecie spotkać biało-czarne chevrony. W Ameryce Południowej tylko w Argentynie możecie spotkać biało-czerwone chevrony. Przejdziemy teraz do znaków stopu, które są też bardzo przydatne. I tutaj jest pierwszy z nich, czyli po prostu taka jakby logo adblocka, taka łapka biała na czerwonym tle i taki znak występuje tylko i wyłącznie w Izraelu. Nie spotkacie go nigdzie indziej. Znaki stopów są też bardzo przydatne do odróżnienia państw Azji Południowo-Wschodniej. I tutaj jest pierwszy z... I tutaj mamy na przykład Tajlandię i można to stwierdzić po tym, że mamy znak stop, który ma takie trzy jakby znaczki. Tu jest jeden, drugi i trzeci. Za to w Laosie te znaczki są już tylko dwa. Tu jeden i tu drugi. Jeszcze możecie spotkać czasami biały napis stop pod spodem, ale też na górze będą dwa białe znaczki. Identyczne jak tutaj. W Kambodży każdy znak stop będzie miał takie znaczki jak tutaj i napis stop pod spodem. A napis Berhenti na znaku spotkacie tylko w Malezji. Jedynym państwem w Europie, który wyróżnia się jakoś na tle innych przez swój znak stopu, jest Turcja, która zamiast zwykłego napisu stop na znaku ma napis dur, jak tu. We francuskiej części Kanady, czyli w stanie Quebec, zamiast napisu stop na znaku będzie pisało arrêt. Jeśli często myliliście Meksyk z państwami z Ameryki Południowej, to właśnie znaki stopu się mogą wam bardzo przydać. W państwach Ameryki Południowej oraz w Portoryko i na Dominikanie na znaku stop będzie pisało pare. Natomiast w Meksyku, Gwatemali i Kostaryce napis ten już będzie alto. I przejdziemy teraz do znaków ustępu pierwszeństwa. Jeśli coś wam pasuje na Amerykę Południową, a na znaku ustępu pierwszeństwa pisze Ceda el Paso, to wiecie, że jesteście w Kolumbii, Ekwadorze, Peru, Boliwii, Argentynie lub Urugwaju i tego napisu nie spotkacie tylko w Brazylii i w Chile. Znaki ustępu pierwszeństwa są najprostszą rzeczą, po, po jakiej można odróżnić od siebie Australię i, i Nową Zelandię, ponieważ w Australii Napis Give Way na znaku ma kolor czarny, jak tutaj, a w Nowej Zelandii ma już kolor czerwony. I tak będzie zawsze w każdym przypadku. Jeśli macie pięćdziesiąt pięćdziesiąt między Wielką Brytanią a Irlandią, to warto jest spojrzeć na znaki ustępu pierwszeństwa, ponieważ w Irlandii najczęściej na tych znakach będzie pisało Yield, a w Wielkiej Brytanii Give Way. Jeśli coś wam pasuje na Europę Północną, a znak pierwszeństwa jest żółty, to wiecie, że jesteście w Finlandii, Szwecji lub Islandii. Jeśli natomiast ten znak jest biały, to jesteście w Norwegii lub Danii. I przejdziemy teraz do znaków przejść dla pieszych i pokażę wam cztery regiony w Europie, które są dość ciężkie do odróżnienia od siebie, ale z pomocą tychże znaków są bardzo proste. Także na, na początku mamy państwa nordyckie i w Szwecji na znakach spotkacie zawsze cztery linie, takie czarne jak tutaj, i nogi tego człowieczka będą szeroko rozstawione i będą dotykały czarnych pasków na środku. W Finlandii już będzie pięć linii i nogi tego człowieczka też będą szeroko rozstawione, będą dotykały drugiego i czwartego paska. W Norwegii możecie spotkać cztery lub pięć pasów na tym znaku, ale jeśli będą cztery pasy, czyli tak samo jak w Szwecji, to nogi tego ludzika na przejściu będą, będą wąsko rozstawione i będą idealnie na tych paskach. W Islandii też spotkacie pięć linii na przejściu dla pieszych, ale ten trójkąt w środku będzie miał żółte wypełnienie. Jeszcze pięć linii możecie spotkać na znaku w Danii, ale tam stopy tego ludzika nie będą dotykały tych czarnych pasków, tylko białych. I przejdziemy do państw bałtyckich, czyli Estonii, Litwy i, i Łotwy. I na Litwie mamy trzy linie na przejściu i głowa tego ludzika jakby lewituje nad ciałem, jest taka biała przerwa tu widoczna. W Estonii są też trzy linie na przejściu dla pieszych, ale ta głowa tego człowieczka jest już jakby złączona z ciałem. Nie ma tej przerwy jak na Litwie. A Łotwa jest prosta do odróżnienia od Litwy czy Estonii, bo na znaku przejścia dla pieszych będzie pięć linii, a nie jak trzy w poprzednich. I teraz pokażę Wam znaki przejść dla pieszych w Europie Południowej. I najprostsza będzie do odróżnienia Hiszpania, ponieważ ma ona bardzo dużo linii na przejściu dla pieszych. Najczęściej będzie to osiem, ale może się zdarzyć więcej. W Portugalii na wysokości nadgarstków tego ludzika jest taki pasek biały widoczny. We Włoszech już nie ma tego paska, ale głowa tego ludzika jest bardzo mała. W Grecji natomiast nie ma tych linii na znaku czarnych, tylko są takie dwie przerwane. Teraz ostatnia grupa państw, czyli państwa z południowo-wschodniej Europy. I na początku mamy najbardziej podstawowy znak, jaki tylko może być, czyli pięć linii na, na przejściu i taka mała głowa oddzielona od ciała. I taki znak występuje w Słowenii, Albanii i Serbii. Jeśli ten ludzik ma pasek, tak pod zakończeniami rąk, oznacza to, że jesteśmy w Chorwacji, Czarnogórze lub Macedonii Północnej.
Jeśli natomiast ten pasek jest niżej, na wysokości złączeń nóg, oznacza to, że jesteśmy na Węgrzech. Jeśli znak ma bardzo mały biały trójkąt i bardzo wąsko rozstawione linie na znaku i jest taki człowieczek z czapką i bucikami, oznacza to, że jesteśmy w Czechach albo na Słowacji. Jeśli tak samo jak w Czechach lub na Słowacji ten znak ma bardzo mały trójkąt, ale te linie są już rozstawione szeroko i człowieczek nie ma czapki i, i bucików, oznacza to, że jesteśmy w Rumunii. I to byłoby na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że się nauczyliście czegoś nowego i przydatnego. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych filmach.